Pierwszy stardrop.
Super rare.
Super. Dobra, więc mamy, ludzi, drugiego stardropa. Czy coś będzie? Nie. Już ostatni stardrop na tym koncie, trzeci już. Będzie coś?
Super rare.
Bardzo rzadkie. Czwarty stardrop. Sprawdźmy, co jest w środku. W środku jest żenada. Stardrop szósty. <laughs> Piąty. <laughs> Stardrop piąty aktualnie.
Super rare.
No super. Stardrop szósty, jak bodajże. Już dwa razy kliknąłem niechcący, ale coś będzie? Nie, nie będzie niestety. Szósty nic nie ma. Okej, więc mamy teraz Stardropa siódmego.
Rare.
Really? Rzadki? Ósmy stardrop. O, coś.
Epic.
Epicki, dobra, jest git. Okej, ludzie, teraz mamy dziewiątego stardropa. Czy coś będzie z niego? Okej, super.
Super rare.
O, słabo, słabo. No i mamy ostatniego stardropa dziesiątego.
Rare.
Tragedia. Jest nie ma.